Góry Abarim, zlokalizowane na północno-wschodnim brzegu Morza Martwego, dawniej znajdowały się na terenach spornych pomiędzy Izraelitami oraz Moabitami i Amonitami. Góry te, wśród nich m.in. Nebo oraz Peor, liczące odpowiednio 710 i 850 metrów nad poziomem morza, były świadkami tych wszystkich okoliczności, w tym też tragicznych, wejścia narodu wybranego do ziemi obiecanej. Ojcowie nasi nie zważali na cuda Twoje w Egipcie, nie pamiętali wielkiej łaski Twojej i buntowali się nad Morzem Czerwonym. A jednak wybawił ich dla imienia swego, aby okazać moc swoją. Zgromił Morze Czerwone, tak że wyschło, i przeprowadził ich przez głębiny jak przez pustynię. Tak wybawił ich z ręki tych, którzy ich nienawidzili, i wyzwolił ich z ręki wrogów. Wody okryły ich ciemiężców, ani jeden z nich się nie ostał. Wtedy uwierzyli słowu Jego, śpiewali pieśni na Jego chwałę, lecz szybko zapomnieli o Jego czynach, nie pokładali nadziei w radzie Jego, dali upust pożądliwości na pustyni i kusili Boga na pustkowiu. Wtedy dał im, czego żądali, tyle że aż chorowali z przesytu. Uczynili cielca na Horebie i kłaniali się ulanemu posągowi. Zamienili chwałę Boga swego na obraz wołu jedzącego trawę. Zapomnieli o Bogu, Wybawicielu swoim, który wielkich dzieł dokonał w Egipcie, cudów w krainie Chama, rzeczy strasznych nad Morzem Czerwonym. Przeto byłby ich wygubił, jak zamyślał, gdyby nie Mojżesz, wybraniec jego, który stanął w wyłomie przed nim, aby odwrócić gniew jego tak, aby ich nie wytracił. I wzgardzili ziemią rozkoszną, nie uwierzyli słowu jego, szemrali w swoich namiotach, nie słuchali głosu Pana. Wtedy podniósł na nich rękę swoją, by ich wytracić na pustyni, aby potomstwo ich rozrzucić wśród narodów i rozproszyć ich po wszystkich ziemiach. Przyłączyli się do Baal-Peora i jedli z ofiar składanych umarłym.
Rozgniewali go postępkami swymi, dlatego spadła na nich plaga. Wtedy wystąpił Pinchas i wkroczył, i plaga ustała. Poczytano mu to za sprawiedliwość, z pokolenia w pokolenie, na wieki. Bóg chronił naród wybrany podczas drogi do ziemi obiecanej. Dowodem było nie tylko przejście przez Morze Czerwone, ale też wszystkie inne dowody Bożej łaski. Pod koniec drogi król moabski próbował nająć jasnowidzącego Bileama, aby ten przeklinał Izraela, jednak Bóg mu na to nie pozwolił. Lecz za to Bileam pouczył króla moabskiego, że dopóki Izraelici trwają wiernie przy przymierzu z Bogiem, jest nad nimi szczególna opieka naszego Pana. Fakt ten próbowały wykorzystać Moabitki, które zapraszały mężczyzn izraelskich na uczty towarzyszące składaniu pogańskich ofiar, jak też czytamy w 25 rozdziale czwartej Księgi Mojżeszowej od wersetu 1. Gdy Izrael osiadł w Szittim, zaczął lud uprawiać nierząd z Moabitkami. Zapraszały one lud na rzeźne ofiary swoich bogów, a lud jadł i oddawał pokłony ich bogom. Izrael sprzęgnął się z Baalem Peor. Wtedy Pan rozgniewał się na Izraela. Dzięki szybkiej i gwałtownej reakcji kapłana Pinechasa lud został zachowany, a Boży gniew się odwrócił. Winni sprowadzenia grzechu na Izraela zostali ukarani i dzięki temu Izraelici mogli wejść do ziemi obiecanej. Potem rozgniewali go u wód Meriba, także Mojżesz cierpiał z ich powodu, bo rozgoryczyli ducha jego i wypowiedział nierozważne słowa ustami swymi. I rzekł Pan do Mojżesza: wejdź na tę oto górę Abarim i zobacz ziemię, którą daję synom izraelskim. A gdy ją obejrzysz, zostaniesz także i ty przyłączony do swojego ludu, jak został przyłączony twój brat Aaron. Za to, że podczas waśni ludu ze mną sprzeciwialiście się rozkazowi mojemu na pustyni Syn. Zanosiłem wówczas do Pana błaganie: Panie Boże mój, pozwól proszę, niech ja przejdę i zobaczę tę piękną ziemię, która leży za Jordanem, te piękne góry i Liban. Lecz Pan rozgniewał się na mnie z powodu was, nie wysłuchał mnie i rzekł do mnie: dosyć, nie mów już do mnie o tej sprawie. Tego samego dnia przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: wstąp na górę Abarim, górę Nebo, która jest w ziemi moabskiej naprzeciw Jerycha, i spójrz na ziemię kananejską, którą daję synom izraelskim na własność. Na górze, na którą wstąpisz, umrzesz i zostaniesz przyłączony do swojego ludu. Za to, że nie uczciliście mnie jako świętego pośród synów izraelskich. Tylko z daleka zobaczysz ziemię, lecz tam nie wejdziesz do ziemi, którą ja daję synom izraelskim.
Potem wstąpił Mojżesz ze stepów moabskich na górę Nebo i Pan pokazał mu całą ziemię, od Gileadu aż po Dan, cały okręg Naftaliego, ziemię Efraima i Manassesa, całą ziemię judzką aż po Morze Zachodnie i Negeb i obwód doliny Jerycha, miasta Palm, aż po Soar. I rzekł Pan do niego: to jest ziemia, którą poprzysiągłem Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, mówiąc: twojemu potomstwu dam ją, pokazałem ci ją naocznie, lecz do niej nie wejdziesz. I umarł tam Mojżesz, sługa Pana, w ziemi moabskiej, zgodnie ze słowem Pana, i pogrzebał go w dolinie, w ziemi moabskiej, naprzeciw Bet Peor, a nikt nie zna po dziś dzień jego grobu. Góry Abarim były ostatnim ziemskim przystankiem Mojżesza, gdyż żaden z tych, którzy wyszli z Egiptu i przeszli przez Morze Czerwone, nie wszedł do ziemi obiecanej, poza Jozuem i Kalebem. Jednak o ile w przypadku Izraela powodem był bunt i niewiara, to w przypadku Mojżesza przyczyną był chwilowy akt nieposłuszeństwa. Lecz ze względu na to, iż Mojżesz był przywódcą ludu, Bóg wymagał od niego całkowitego posłuszeństwa, dlatego też i kara była tak surowa. Ale ze względu na bliskie stosunki, relacje Boga z Mojżeszem, pozwolił mu na to, aby ten z daleka oglądał Kanaan. Jednak wejście do ziemi obiecanej było zastrzeżone tylko dla tych, którzy zachowali wiarę do końca.
Przeto Pan zapłonął gniewem na lud swój i obrzydził sobie dziedzictwo swoje. Wydał ich w ręce narodów i panowali nad nimi ci, którzy ich nienawidzili. Gnębili ich wrogowie, ujarzmiając ich swoją ręką. Wiele razy ich wybawiał, lecz oni buntowali się w zamysłach swoich i upadali przez winy swoje. Lecz wejrzał na ich niedolę i wysłuchał ich wołania. Przypomniał sobie o swym przymierzu z nimi i zlitował się według wielkiej łaski swojej. Wzbudził dla nich miłosierdzie u wszystkich, którzy ich uprowadzili w niewolę. Zbaw nas, Panie Boże nasz, i zgromadź nas pośród narodów, abyśmy dziękowali imieniu Twemu świętemu i aby naszą chlubą było uwielbianie Ciebie.
Góry Abarim dla ludu Bożego są przypomnieniem końca ich pielgrzymki, jednak dla grzesznego świata są zapowiedzią sądu Bożego. Do zobaczenia.